Projekt Hadar, czyli zupełnie nowe IP tworzone przez CD Projekt Red, coś niezależnego od Cyberpunka czy Wiedźmina, nabiera tempa, dostaliśmy nowe oferty pracy, a co za tym idzie, nowe informacje na temat projektu. Oprócz tego porozmawiamy sobie o opóźnieniu Dying Light The Beast, przyszłości serii Star Wars Outlaws, a gracze obawiają się o dalsze losy Last Epoch. Pojawi się jeszcze kilka innych newsów, lecimy z materiałem. Phantom Blade Zero to, muszę powiedzieć śmiało, najbardziej oczekiwana przeze mnie gra, oczywiście zaraz po GTA 6. To, co możemy zobaczyć przy najnowszym kilkudziesięciominutowym gameplayu, to jest coś niesamowitego. To, jak ta gra wygląda, to już swoją drogą, bo to nie jest tutaj najważniejsze. Najważniejsze jest to, jakie wrażenie sprawia walka, która jest niesamowicie dynamiczna, oczywiście jest hack and slashowa, to nie jest żaden souls-like'owy model, co mi się akurat bardzo podoba, bo szczerze mówiąc, jak wyobrażałem sobie ten tytuł na samym początku, no to właśnie z takim modelem rozgrywki, gdzie wszystko jest dynamiczne, nie musimy zwracać uwagi na każdy ruch po kolei, tylko faktycznie sami możemy nadawać tempo i cały czas iść do przodu. Do tego masa broni, która będzie dostępna w grze, a co istotne, będziemy mogli używać dwie naraz, więc to też dodaje ciekawości tej walce i ona wygląda już naprawdę spoko przy walce z normalnymi przeciwnikami, nie mówiąc o bossach, którzy też są wymyśleni na różne sposoby. Tutaj akurat w tym gameplayu mamy walkę z bossem, którą mieliśmy już kiedyś zaprezentowaną. Tak czy inaczej trzeba przyznać tutaj kreatywność dla twórców. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, jest to gra tworzona i wydawana przez chińskie studio S-Game. No i jeżeli podobał wam się Black Myth Wukong, no to wydaje mi się, że Phantom Blade Zero będzie 10 razy lepsze. Mamy też walkę z takim przeciwnikiem, tankiem, dużym gościem, no i tu szczerze akurat nic specjalnego. W zasadzie kopiuj wklej ataków innych ciężkich bossów z innych gier. Na pochwałę zasługuje też interfejs, który nie zasłania jakiejś dużej części ekranu, a jest bardzo czytelny, no i wystarczający, muszę powiedzieć, bo akurat w tym przypadku im prościej, tym lepiej. Gra tworzona jest na PlayStation 5 i PC-ty, a data premiery ma zostać ogłoszona jeszcze w tym roku. A jeśli chcecie dowiadywać się o newsach wcześniej, no to sprawdzajcie naszego Instagrama. Nazwę macie teraz na ekranie, link znajdziecie także w opisie. Warto obserwować, lecimy po 4000 followów, no i nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału. Wracamy do materiału. No i jak już przy podobnej stylistyce jesteśmy, no to trzeba zahaczyć o temat Ghost of Yotei, bo dowiedzieliśmy się o dość istotnej mechanice, jeżeli chodzi o eksplorację. No i trzeba sobie tutaj powiedzieć, że jeżeli chodzi o Ghost of Tsushima, no to nie każdemu podpasował model eksploracji. I jak to będzie wyglądać w kolejnej odsłonie, która nadchodzi do nas wielkimi krokami. Okazuje się, że w otwartym świecie będzie prowadził nas nie tylko wiatr, ale również instrument, konkretnie shamisen, czyli tradycyjny japoński instrument, którego dźwięki pokierują Atsu w kierunku znajdziek i ciekawszej zawartości ukrytej w świecie gry. Będą tam różne pieśni, na przykład pieśń próżności doprowadzi nas do elementów kosmetycznych, które oczywiście w tej serii gracze bardzo lubią. Twórcy też informują, że Ghost of Yotei zaoferuje lepszą i ciekawszą eksplorację niż pierwsza część, więc zobaczymy. Premiera 2 października na PS5.
Techland opóźnił datę premiery Dying Light The Beast. Co prawda gra zapowiada się naprawdę ok, ale wiadomo, że więcej czasu nigdy nikomu jeszcze nie zaszkodziło, wręcz przeciwnie, gra może wyglądać dużo lepiej, no bo mogą w tym czasie wyeliminować błędy, glitche, które wymienili testerzy przy okazji sprawdzania gry. Dostaliśmy już sporo materiałów z nadchodzącego The Beasta i moim zdaniem prezentuje się naprawdę ciekawie, graficznie, gameplayowo jest naprawdę spoko i można śmiało powiedzieć, że już teraz wygląda to dużo lepiej niż Dying Light 2, przynajmniej jeżeli chodzi o te elementy, które wymieniłem. Jak będzie całościowo, trudno powiedzieć, natomiast co mają nam do przekazania twórcy? Uważnie wsłuchiwaliśmy się w wasze głosy zarówno podczas testów, jak i w ostatnich komunikatach. Dzięki zaledwie 4 dodatkowym tygodniom możemy dopracować ostatnie detale, które decydują o tym, czy gra będzie tylko dobra, czy świetna. Elementy, które chcemy poprawić, bazując na opiniach graczy, to m.in. dopracowanie balansu rozgrywki, poprawa czytelności interfejsu, usprawnienie fizyki, a także dalsze udoskonalanie cutscenek i animacji postaci gracza. Czy te wszystkie rzeczy uda się poprawić w miesiąc? No nie wiem, zobaczymy, ale no właśnie, miesiąc, czyli gra zadebiutuje 19 września tego roku i nie wiem, pewnie dla niektórych osób jest to rozczarowujące, dla mnie niekoniecznie, co prawda chciałem sobie zagrać jeszcze w sierpniu, ale 4 tygodnie nikogo nie zbawią, a mogą, tak jak stwierdzili twórcy, zapewnić, że gra będzie na jeszcze lepszym poziomie, no bo gorsza raczej nie będzie. W środę 30 lipca wejdzie ważna zmiana do Elden Ring Nightreign, bo wreszcie będzie można grać w kooperacji dla dwóch osób, no bo do tej pory brakowało nam możliwości rozegrania duetu z naszym znajomym, no a teraz przy okazji nadchodzącego patcha się to wszystko zmieni, do tego aktualizacja wprowadzi poprawki do interfejsu, dzięki czemu korzystanie z reliktów będzie wygodniejsze. Ostatnio sporo mówi się o Kraftonie, a bardziej o kontrowersjach, które dotyczą wydawcy, bo oczywiście sytuacja z Subnautiką wstrząsnęła światem gamingu. Dla przypomnienia, Krafton zwolnił poprzednie kierownictwo Unknown Worlds, zastąpił je nowym, a do tego pojawiły się kontrowersje dotyczące dotrzymywania terminów, premii pracowników, ale o tym mówiliśmy sobie niejednokrotnie. Po prostu Krafton w tym momencie jest postrzegany tragicznie przez graczy i trzeba sobie to otwarcie powiedzieć. Natomiast dlaczego Krafton w ogóle wspominam? Otóż seria Last Epoch została przez Krafton przejęta. Jest to RPG akcji, który konkuruje z Diablo czy Path of Exile, który no, biorąc pod uwagę ostatni sukces PoE 2, gdzie na Steamie bawiło się grubo ponad pół miliona osób, no wypada słabiej i pytanie, jak to będzie pod skrzydłami koreańskiego wydawcy. A mówiąc konkretniej, no to Krafton po prostu wykupił studio 11th Hour Games i twierdzą oni rzecz jasna, że Krafton podziela ich pasję do tworzenia action RPGów, że będzie tylko lepiej. No i wiadomo, że Krafton ma pieniądze, ale jak wiemy po ostatnich doniesieniach mogą być oni nieco chciwi. Zobaczymy, czy wyjdzie to serii na dobre, no bo mają dość trudną konkurencję w postaci Path of Exile, które oczywiście podbiło rynek. Gracze zastanawiają się także, dlaczego w ogóle padła taka decyzja ze strony studia, dlaczego postanowili wejść w taką współpracę, biorąc pod uwagę obecne kontrowersje Kraftonu, gdzie gracze nawet namawiają do bojkotu Subnautiki 2. 21 sierpnia startuje trzeci sezon w Last Epoch, no i zobaczymy, co to zmieni.
Star Wars Outlaws 2 nie będzie. Prawdopodobnie nie będzie. Tom Henderson, czyli bardzo znany dziennikarz, tak naprawdę jeżeli chodzi o wiele spraw wiarygodne źródło, donosi, że Star Wars Outlaws 2 było zaplanowane i trwały już nawet wstępne przygotowania do tworzenia tej gry, natomiast projekt został anulowany po tym, jak Ubisoft zorientował się, że jedynka nie sprzedała się tak dobrze, jak zaplanowali. A konkretniej rzecz ujmując, jakbym powiedział, że gra przyjęła się średnio, no to może i bym nawet skłamał. Gra przyjęła się słabo i szczerze każda osoba, którą znam, na tę grę narzekała. No i pojawia się też pytanie, czy Ubisoft całkowicie zrezygnuje z Outlawsów, czy w przyszłości może kiedyś wróci do tej serii. Trudno powiedzieć. Być może tak się stanie. Może przemyślą sytuację, może zmienią troszkę koncepcję, no bo teraz umówmy się, na pewno nie mają żadnych dobrych pomysłów i potrzeba będzie jeszcze co najmniej kilku lat, aby po pierwsze zmienili myślenie, po drugie, żeby troszkę dostosowali się do obecnego rynku, żeby zobaczyli, jak wyglądają konkurencyjne tytuły i że faktycznie trzeba iść do przodu ze wszystkimi seriami, nie tylko ze Star Wars Outlaws, ale również z Assassin's Creed. Jednak problemem Ubisoftu jest to, że oni po prostu mają jakiś zakrzywiony obraz rzeczywistości. Ich zdaniem porażka Outlaws była spowodowana tym, że marka Gwiezdne Wojny przeżywa teraz swój kryzys, jeżeli chodzi o gry. No i faktycznie, jeżeli mają takie podejście, to dobrze, że się nie biorą za tę Outlawsy dwójkę. CD Projekt Red pracuje teraz nad kilkoma grami jednocześnie. Nad Wiedźminem 4, który jest najbliżej, nad projektem Orion, nad Syriuszem czy nad Hadarem, czyli grą, która nie jest związana ani z Cyberpunkiem, ani z Wiedźminem. Czymś zupełnie nowym, nowym IP tworzonym bezpośrednio przez CD Projekt Red, więc jest to dla nich zadanie bardzo ambitne. No i pytanie, jak się ten projekt ma? Czy wchodzi w jakąś nową fazę? Otóż okazuje się, że pojawiły się oferty pracy, które jak zwykle zdradzają nam kilka istotnych szczegółów dotyczących właśnie przyszłych gier. Szukają tutaj starszego projektanta rozgrywki, no i standardowo warto sobie zerknąć na kwalifikacje, bo to jest dla nas najważniejsze. No i mamy tutaj co najmniej 5 lat doświadczenia zawodowego na podobnym stanowisku, najlepiej w grach akcji, RPG-ach z walką nastawioną na walkę wręcz, więc tutaj też walki wręcz nie zabraknie. No i jest to kluczowa informacja, no bo nie będzie to jakaś gra popierdółka, tylko faktycznie Redzi będą trzymać się swojego schematu. Oczywiście doświadczenie przy pracy na Unrealu, no tutaj żadna niespodzianka. Mamy także informację, że obecnie gra tworzona jest głównie w warszawskim studiu, więc widać, że Redzi szukają już doświadczonych osób, jeżeli chodzi o Unreala 5, nie zamierzają już nikogo szkolić, no i jest to jak najbardziej zrozumiałe. Będzie to prawdopodobnie RPG, albo gra akcji, albo RPG akcji, który będzie nastawiony na walkę wręcz. I skoro walka w Hadarze będzie nastawiona na krótki dystans, no to właśnie pojawia się pytanie, czy będzie to walka bronią białą, czy może bardziej opowieść skupiona na sztukach walki. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.